Rock and roll.
Siemanko, witamy Was.
Cześć kochani, jest Szymon Kowalski, Wojtek Justyna, witamy Was serdecznie w pogawędkach o gitarach. Dzisiaj mamy znajomy kształt SG, gitara. Powiedz kilka słów o tej kreaturze.
To jest instrument, to jest gitara wzorowana na roczniku 61 gitary SG. Jeszcze wtedy to nazywało się Les Paul. To było tuż przed tam zmianami takimi prawnymi.
A SG, powiedz, Szymon, co to SG znaczy?
Solid Guitar. Czyli tak, czyli gitara po prostu lita decha, bo wtedy w ofercie Gibsona, Gibson był w ogóle fabryką, manufakturą, która robiła gitary akustyczne, która robiła najpierw mandoliny tak naprawdę, gitary archtop, gitary Electric Spanish, czyli ES-y, takie te znane.
Okej, naprawdę?
No i Solid Guitar to była linia, to był nowy model, który wymyślono w zastępstwie Les Paula, który wtedy nie cieszył się dużą popularnością. Fender jakby zdominował rynek gitary Solid Body i Gibson chciał odpowiedzieć gitarą, która... Oni najpierw robili próby tak naprawdę z gitarami takimi bardzo futurystycznymi, czyli ta seria Explorer, VK i Modern, która się kompletnie nie przyjęła, nikt się w ogóle tym nie zainteresował. I to była ich taka odpowiedź, żeby gitara była powiedzmy bardziej taka nowoczesna niż Les Paul, taki staroświecki powiedzmy, nie?
No i zdecydowanie wyszło tutaj z tym double cutem.
Tak.
Na pewno bardzo futurystyczny instrument, tym bardziej jak na te czasy.
No i teraz co stanowi o tej gitarze? Ona generalnie ma dosyć cienki korpus. Przeważnie to były mahoniowe gitary. Gryf ma niewyobrażalny dostęp do wysokich pozycji. To dla wszystkich fanów tutaj grania w bardzo wysokich rejestrach, w których nie potrafię grać, jest bardzo wygodne. Niestety minusem jest powiedzmy to, że nie można tutaj paska w tym miejscu zaczepić i gitara ma tendencję do lecenia na główkę. Dlatego raczej się nie stosuje jakichś takich ultra lekkich gatunków w przypadku SG, właśnie z tego powodu, że jest to cieńszy korpus, jest ryzyko, żeby on nie leciał nam na główkę. Więc ja zastosowałem w tej gitarze orzech w całości, czyli jest orzechowy korpus, orzechowy gryf. Bardzo fajny gatunek, kolorystycznie takie cherry, delikatnie jakby takie wyblaknięte.
I palisandrowa podstrunnica z bindingiem, z markerami, tak jak to historycznie się zgadza. Tam były w tych SG właśnie zmiany dotyczące grubości korpusu, tutaj różnych rodzajów tych wcięć, właśnie łączenia gryfu z korpusem, bo pierwsze miały tendencję do tego, żeby nawet tutaj pęknąć, oprócz typowych dla Gibsona pękających główek, one zdarzało się, że pękały w miejscu łączenia gryfu z korpusem. Stąd tam później były różne zabiegi zmieniające kształt SG.
No i tutaj oczywiście widzimy mostek, to jest Vibrola, tak? Tak to się nazywa?
Mostek też bardzo krótko używany tak przez Gibsona w tym modelu. Były dwie wersje, była short vibrola, long vibrola, czyli długa, bardziej częściej spotykana, metalowa taka osłonka, która też nic nie robiła, tylko wyglądała ładnie. Tak samo jak nic konstrukcyjnie nie robi ten element, no ale to jest najpiękniejszy element tej gitary. Ja tak naprawdę dla tego ozdobnika chciałem zrobić dokładnie ten model, bo uważam, że jest po prostu przepiękny i do niczego nie służy, tylko nic nie zmienia w brzmieniu, do wyglądu służy znakomicie.
Nie do niczego, do wyglądu, a to jest bardzo... Czyli to nie jest twój wymysł, tylko jakaś tam historyczna replika.
Nie. To jest Gibsona pomysł. Tu są takie śruby pod tym mocujące tą blachę, to tremolo, tutaj tą wibrolę do korpusu i to był sposób zamaskowania tych śrub tak naprawdę, nie?
Mhm.
Więc Gibson stwierdził, że jak zamaskować śruby? Zróbmy po prostu taki bloczek hebanowy, bo mamy hebanu trochę i zrobimy perłę tutaj taką, która też do niczego nie służy, ale pięknie wygląda. To mi się strasznie podoba, jeśli ktoś tak podchodzi do swojego dzieła, nie?
Świetny, świetny sznyt. Powiedz, jeśli chodzi o kształt gryfu, mówimy często na kanale o fenderowskich wymysłach. Tutaj jak doszedłeś do tego profilu?
A wiesz co, to jest profil gryfu, który też mi się udało zebrać z gitary Gibson Les Paul Jr. z 59 roku. Te SG-ki miały różne profile, bo trafiały się i takie, jak tutaj, czyli taki dosyć pełny gryf, a trafiały się też slim taper, czyli bardzo wąskie, bardzo cienkie gryfy. Nie wszyscy je lubią, one są takie, powiedzmy, trochę jak gryfy od gitar 3/4, nie? Po prostu pomniejszone.
Mhm.
Ja tutaj zastosowałem taki typowy gibsonowy sznyt, czyli ten 59 zdjęty z Les Paula Juniora, którego tutaj miałem. Bardzo fajny jest, on ma taką niewyczuwalną w ogóle, ale jest troszeczkę tutaj na tych skrzydłach przybrany i to jest taka, powiedzmy, bardzo, bardzo delikatna fałka, nie? Takie C, A, V powiedzmy, nie?
Bardzo wygodny, zresztą jak wszystkie twoje gryfy, ale ten Do mojej ręki bardzo dobrze pasuje, przynajmniej. Powiedz jeszcze o kącie główki, bo to jest chyba troszeczkę inne w twojej interpretacji tej gitary.
No tak, ja nie robię tych Gibsonowych 17 stopni, bo nie widzę jakby zbyt dużego sensu tego zabiegu, poza tym, żeby to zrobić historycznie w jakiś sposób poprawnie. I zmniejszyłem ten kąt do takich podobnie jak gitary PRS, czyli te 12 stopni około. Myślę, że jest wtedy optymalny docisk, struny nie wypadają z siodełek, nie łamią się główki po prostu, to jest rozwiązanie tego problemu, nie?
A powiedz, wejdźmy w kontrowersyjny temat, czy wpływa to na brzmienie, czy nie?
No to jest bardzo trudne do wykrycia, bo musiałbyś zrobić gitarę, która najpierw ma 17 stopni, a później z tego samego kawałka zrobić gitarę, która ma 10 stopni, żeby na tej samej gitarze to porównać, nie? I zrobić jakieś badania, bardzo rozległe badania akustyczne. W moim odczuciu to jest, może mieć znaczenie, ale jeśli już, to jest taki drobny niuans, że totalnie ginie w innych aspektach każdej gitary, nie?
Okej, powiedzcie, co wy o tym sądzicie, może macie doświadczenia z różnymi kątami wklejenia, no to nie jest wklejana główka, ale z różnymi kątami główki w Gibsonowych gitarach. Ciekaw jesteśmy waszego zdania. Idąc dalej, pick-upy, dwa humbuckery, standardowe rozwiązanie. Powiedz kilka słów o tych przetwornikach.
Pick-upy klasyczne, puffy, moja taka wersja. Ja się nie skupiam na tym, żeby to były takie jakieś mega klarowne, szpilkowe humbuckery. Takie mam wrażenie, że Gibson też w tamtych czasach tak nie robił, że to były raczej takie tłustsze, bardziej środkowo brzmiące pick-upy. Eksperymentuję tutaj z różnymi coverami, które w różny sposób przycinają w jakiś sposób tą górę. I tutaj jest w tym momencie taka opcja, gdzie tej góry troszeczkę zaokrąglamy. SG to jest też z reguły raczej troszeczkę jaśniejszy instrument niż Les Paul, stąd tutaj taki troszeczkę jest zaokrąglona ta góra na pick-upach. Elektronika typowo 4 potencjometry, switch 3-pozycyjny, klasyczne Gibsonowe rozwiązanie. Jeszcze co mi się podoba ogólnie w Gibsonach, to jest wykończenie podstrunnicy z tymi nipsami tutaj, nie?
Aha, czyli tutaj to... Ja osobiście nie jestem fanem takiego, jakoś nie wiem, nie przypada mi to, ale rzeczywiście, czyli powiedz, na czym polegają te nipsy?
Ty nie lubisz tego. Ja bardzo to lubię. Mamy to zrobione w ten sposób, że najpierw są włożone progi, one są przycięte na długość, na szerokość podstrunnicy samej, a dopiero później jest przyklejony binding i binding nachodzi tutaj na część progu i on tworzy jakby końcówkę tego progu. Że to, co my czujemy tu pod ręką, to nie jest próg, tylko to jest ten plastikowy binding i stąd ja go lubię, ja lubię to rozwiązanie, bo nigdy tutaj nie ma takiej sytuacji, że przesuszymy gitarę, progi nam wyjdą i w ogóle one, no tak jak to teraz czuć, to tak jest to odczuwalne zawsze. Szerokość grająca progu też się nie zmienia, bo to jest tylko sam ten binding, który w normalnym progu też jest, tutaj krawędź jest ścięta, nie?
Mhm.
Więc dla mnie to jest ultra wygodne i takie bezpieczne pod względem właśnie tych zmian wilgotności w gitarze, nie?
Wszystko chyba omówiliśmy. Jeszcze radius gryfu, bo to też różnie bywa w Gibsonach, prawda?
Tak, ja tutaj stosuję taki radius 10 do 12 i to jest dla mnie taki radius, który znalazłem w wielu też starych Gibsonach, które teoretycznie mają 12 cali, a w praktyce mają często, są bardziej okrągłe niż 12 cali. Stąd mój wybór to jest 10 do 12. Trochę wolę mieć tutaj okrąglejszy ten gryf, a tutaj wiadomo, to do grania wyścigowego jest potrzebny bardziej płaski radius. Dobrze się to też komponuje z mostkami, które mają swój już narzucony 12 cali radius, nie?
Mhm.
Mostek tu jest akurat Faber, który o tyle jest fajny, że nie ma żadnych luźnych elementów jak w Gibsonach, czyli ten powiedzmy ten taki drucik, który tu trzyma te siodełka, latające siodełka. Faber te wszystkie rozwiązania wyeliminował, zachowując tą samą bryłę i te same materiały, co Gibson w latach 50., nie?
Okej, zobaczmy, jak to gada, ale przedtem, zanim zagramy, kochani, zapraszamy Was bardzo serdecznie do subskrybowania, łapki w górę albo w dół, może też tak być.
No zobacz, jak to działa.
Jeśli macie jakiś komentarz, sugestie dla nas, zostawcie ją w komentarzach, a ja dla Was spróbuję na tej gitarze coś zagrać. Od razu mówię, że ta wibrola tutaj troszeczkę tak można ją machnąć do tyłu.
Muszę się do tyłu machnąć, jak jej nie używa. Tak.
To jest niewygodna sprawa, ale nie skupiajmy się na negatywach, posłuchajmy, jak ta gitara ładnie gra. Ładny mamy. Słyszymy też, że wzmacniacz od razu inaczej reaguje do humbuckerów, troszeczkę bardziej przesterowany sound, który możemy ładnie kontrolować potencjometrami. Pozycja pomiędzy, zobaczmy, co tutaj, co się na takich rzeczach gra. Jakiś riff zobaczmy.
Bardzo, bardzo taki tłusty, klarowny sound. Model się nazywa Back in Black.
Back in Black.
Spróbujmy ten riff. Fajnie, typowy instrument, na którym ja nie jestem przyzwyczajony do grania, więc trochę tak też się próbuję na nim odnaleźć. Zobaczmy, jak ta vibrola tutaj na jakichś ładnych akordach. No, jakbym coś takiego miał w swoim traktorze, to <laughs> byłbym zadowolony.
No fajnie. Ja bym jeszcze... Ja ci jeszcze zaproponuję, żebyś zagrał, spróbujmy odwzorować, bo mamy akurat dobry wzmacniacz, może odkręcimy go i zobaczymy jakiś sound typu Beano, jakbyś sobie skręcił taki wczesno-claptonowy sound.
Pokaż, Szymon. Okej, zobaczmy. Co... Okej, zobaczmy. Wczesno-claptonowy. Ja znam jeden riff troszeczkę późno claptonowy, ale pewnie na tym soundzie się sprawdzi. Jest, rzeczywiście jest ten klimat.
Coś w tym jest, nie?
Pokaż, Szymon, co ty na takiej gitarze grasz.
A wiesz co, powiedziałem o tym Beano, bo akurat okoliczności są takie, że mamy tutaj signal chain typu gitara, kabel i w zasadzie mamy włączony tylko reverb tutaj z naszego pedalboardu i wchodzi prosto w tego Whamma z lat 70., który jest wzorowany na Bluesbreakerze, na Marshallu Bluesbreakerze i właśnie tak podobno nagrał to Eric Clapton, czyli rozkręcony na full wzmacniacz typu Marshall Bluesbreaker i gitara na humbuckerach, nie?
Od razu jest bardzo dla mnie oczywiste, dlaczego tacy gitarzyści jak Tony Iommi z Black Sabbath używali takich gitar.
Tak.
Clapton oczywiście też w erze Cream miał SG, bardzo fajnie to się sprawdza do takich właśnie tłustych, ale bardzo też klarownie brzmiących riffów.
Dokładnie. Ma taki bardziej sfokusowany troszeczkę sound niż taki Les Paul, który ma cięższy troszeczkę rodzaj brzmienia, więc naprawdę konstrukcja do zadań takich specjalnych i ta muzyka naprawdę no, oddaje to, czym jest ta gitara, nie?
Totalnie. Dzięki, Szymon, za przedstawienie tej gitary.
Dzięki również.
Dziękujemy Wam za uwagę. Subskrybujemy, zostawcie komentarz, łapki w górę i widzimy się w następnych pogawędkach o gitarach. Cześć!